Witam Państwa w komentarzu walutowym Bossafx. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dziś mamy dzień 29 maja, poniedziałek. No i de facto jesteśmy po sesji w Europie, no i tak naprawdę bez sesji w Stanach Zjednoczonych, ponieważ dzisiaj zarówno w Chinach, jak i w Stanach, czy też na części rynku na starym kontynencie, między innymi w Wielkiej Brytanii, nie było sesji jako takiej oficjalnej, czyli był dzień wolny od handlu. Oczywiście rynek walutowy, powiedzmy, działa 24 godziny na dobę, teoretycznie 7 dni w tygodniu, ale powiedzmy dzisiaj ta zmienność i aktywność na rynku była znacząco ograniczona. Nie zmienia to jednak jakby takiego szerszego układu technicznego na większości zestawień. W konsekwencji możemy sobie spokojnie się po sesji właśnie w Europie omówić w tej chwili na prezentacji czterech wybranych przeze mnie instrumentów finansowych na naszej platformie Bossafx. Pierwszym oczywiście zestawieniem jest euro-dolar, klasycznie, od którego zaczynamy, jest to główna para walutowa, no i ona de facto zachowanie euro-dolara warunkuje przede wszystkim to, co się dzieje na parach pochodnych i na różnego rodzaju zestawieniach, na przykład z dolarem. No tutaj ewidentnie widać coś, co widać również potem na koszyku euro, czyli że kilka ostatnich sesji nie przyniosło nam wyjścia, nie zamknięcia powyżej okolicy 1,1250. W konsekwencji teoretyczny scenariusz tutaj raczej jest scenariuszem korekcyjnym. Ewentualny spadek gdzieś do okolicy 1,010 jak najbardziej normalny, jak najbardziej przewidywalny w tym wszystkim. Dzisiaj mieliśmy wystąpienie Mario Draghiego. Mario Draghi no, mógł troszkę rozruszać handel, oczywiście, bo część tych rynków jednak działała, ale tak się nie stało. Raczej przesunął ten fokus, przesunął uwagę rynków na czerwcowe posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. No, w szerszym story tutaj oczywiście tutaj jakiś prawdopodobny pullback również na uwagi na wycenę dolara. Mamy zbliżające się czerwcowe posiedzenie Fed. Czerwcowe posiedzenie Fed, które może zakończyć się podwyżką stóp procentowych, a na pewno zakończy się jakimś bardziej jastrzębim sygnałem, jeżeli ta podwyżka nie nastąpiła. Także rynek może spekulować pod ten scenariusz, no i w konsekwencji lekko podbijać wycenę amerykańskiej waluty. Drugim zestawieniem jest nasz koszyk dotyczący euro. No jak Państwo widzą, w dużej mierze polega oczywiście na euro-dolarze, ale również tutaj widać jakieś przygotowania pod mocniejszą korektę. Mario Draghi, tak jak wspominałem, dzisiaj raczej przesunął oczekiwania na czerwcowe posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. W przypadku ECB jakby takim scenariuszem, który gdzieś tam coś zaczyna się pojawiać, jest to, że i Europejski Bank Centralny w ślad za Fedem będzie musiał zacząć ograniczać swoją luźną politykę monetarną. W konsekwencji no, wydaje mi się, że tak naprawdę tu oczywiście były wybory we Francji, ale w dużej mierze ten kolejny ruch był właśnie bazował na oczekiwaniach jakichś bardziej jastrzębiej sygnałów strony Europejskiego Banku Centralnego i Mario Draghiego. Tak się jednak nie stało.
W konsekwencji wydaje mi się, że pullback będzie tutaj bardzo naturalny i generalnie tutaj domyślnym scenariuszem, przynajmniej na chwilę obecną. Oczywiście mocniejszy dolar, słabsze euro oznacza również negatywny scenariusz dla złotego i tutaj raczej, jak Państwo widzą, złapaliśmy gdzieś te dołki z, już Państwu mówię, to są akurat na parze dolar do złotego, są to dołki z marca i kwietnia 2016 roku. Gdybyśmy zeszli niżej, prawdopodobnie testowaliśmy 3,62. Zostało to w tej chwili wybronione. Poprzedni tydzień, bo to jest oczywiście układ weekly, poprzedni tydzień taki trochę się taka doji, świeca odwrotu, w konsekwencji prawdopodobnie moim zdaniem podbicie przynajmniej gdzieś do okolic 3,81. Jak widać, jest w takim trochę szerszym kanale spadkowym, no i reszta górna linia tutaj będzie ograniczać próbę podbicia kursu wyżej, aczkolwiek 3,81 na takim zdrowej korekcie złotego jest jak najbardziej prawdopodobnym scenariuszem. Oczywiście nastroje wokół złotego są dobre, ale w dużej mierze to, co się dzieje na polskiej walucie i generalnie na koszyku emerging markets będzie zależeć od zachowania dolara amerykańskiego, a jak już któreś raz <laughs> wspominam, wydaje mi się, że tutaj jakby tym naturalnym scenariuszem w tej chwili jest korekta. Drugą parą jest dolar amerykański kontra japoński jen. No i tutaj gramy bez większego story. Jak widać, to nasza formacja poprzedniego zniżkującego została wybita w dwóch kierunkach, także teoretycznie nie powinniśmy się przejmować, powinniśmy raczej szukać jakiejś nowej linii. No i tutaj gdzieś kierowałbym się gdzieś w kierunku wyznaczenia jakiegoś tutaj pseudo kanału spadkowego. Tak jak mówię, no tutaj generalnie ta górna linia wydaje mi się, że ma większą wartość niż dolna, która została wybita. Tutaj jeszcze historycznie mamy gdzieś poprzek przechodzącą linię, która poprzednio powstrzymała kurs przed mocniejszymi spadkami. Ona miała oczywiście, widać, że miała większe znaczenie techniczne, ponieważ były trzy odbicia, przebicie, powrót, no i mocniejszy ruch spadkowy, także ona w dalszym ciągu w pewnym sensie tutaj działa, jak widać tutaj lokalnie jakiś pin bar na tym oparty. Także od góry ograniczani jesteśmy gdzieś tą właśnie tą linią techniczną, dodatkowo jeszcze kanałem, także ewentualne podbicia wydaje mi się, że będą kasowane gdzieś w okolicy 112, 112,50 jenów, także ewentualny ruch spadkowy. Także generalnie ewentualnie jakaś tutaj konsolidacja z jakimś ruchem w kierunku 110 jenów wskazywałaby w pewnym sensie może nie tyle na mocniejszego dolara, ale pewne pogorszenie nastrojów na szerokim rynku, co mogłoby oznaczać właśnie na przykład spadki na eurodolarze. Także czekam na jakiś tutaj większy trigger. W tym tygodniu raczej tutaj nie wydaje mi się, żeby tutaj... Znaczy mamy dużo faktycznie zestawień, mamy dane na przykład z końca tygodnia, z piątek z amerykańskiego rynku, ale raczej wydaje mi się, że rynek będzie powoli pozycjonował się pod Fed i pod ewentualny czerwcowy ruch ze strony Janet Yellen. Dziękuję za uwagę.